Hej słodziaki, a dzisiaj kolejny odcinek naszej Toca Boca, Toca Life World. Już jestem do niego przygotowana. Tak jak pamiętacie z wcześniejszego odcinka, na którym robiliśmy pizzerię Kitka.
To moja pizzeria.
To twoja pizzeria.
Tylko moja.
Mhm. Dzisiaj, na waszą prośbę, komentarze, które uwielbiam czytać, dziękuję, kupimy pewien dodatek. A jaki?
Hospital!
Czyli szpital. Toca Boca. Nie zliczę, ile osób prosiło mnie, żebym kupiła właśnie jego. Tak więc dzisiaj się tym zajmiemy. Mam nadzieję, że będzie wart kupienia. Zobaczymy, co takiego fajnego będziemy tam robić.
A czy będą tam zwierzaki?
Może.
Jej, znajdziemy zwierzaki.
Ale to nie weterynarz.
Nie.
No nie. Ale najpierw, jeśli jakiś zabłąkany słodziak jeszcze mnie nie subskrybuje, ma teraz czas nadrobić i dołączyć do mufinek Any. Toca Boca. Przypominam również o łapkach w górę, ponieważ na 6000 łapek w górę nagrywamy kolejny odcinek Toki. Koniecznie napiszcie mi w komentarzu, który dodatek najbardziej lubicie, który mi polecacie, albo którym marzycie. Czekam! A my zaczynamy! Przechodzimy do dodatku.
Hejka wszystkim, dzisiaj wstałam z tak okropnym bólem brzucha. Wydaje mi się, że pizza Kitka mi zaszkodziła. Była za ostra z wcześniejszego odcinka.
Co? Moja pizza? Na pewno nie.
No a co innego?
Za dużo zjadłaś czekolady.
Nieprawda, czekolady nigdy za dużo.
No to chyba musimy wybrać się do szpitala.
A więc kupujemy nowy dodatek! Whee! Na zakupy!
Whee! <laughs> Ale uśmiechnięty wózek.
Okej, moi drodzy, prosiliście mnie o dodatek.
Hospital?
Hospital!
I co my tutaj takiego będziemy mieć? Patrz, ile pięter chyba.
No 5 pięter i 30 osób.
Ojeju, o mateczko.
Nie, nie zdradzaj. To był kotek!
Nie zdradzaj!
Nie, jedź, nie, nie, zamknąłem oczy.
To jest ogromny dodatek.
Zamknąłem oczy, nie widziałem. Widziałem tylko pana kotka.
Dobra, kupujemy! I za chwilę wracamy. Wybuduj!
Co? My musimy sami wybudować szpital?
On się sam wybuduje, geniuszu. Gdzie on będzie? Ej, patrz, jak się fajnie złożyło. Wszystko po kolei kupiliśmy. Super! Jeśli macie pomysł na kolejny dodatek, koniecznie teraz napiszcie. A my przechodzimy z naszą mufinką do szpitala. Kitek, czy pomożesz mufince? Czy będziesz ją wspierał w tym zatruciu?
To jest rentgen.
Ojeju.
I to jest pan doktor Kotek!
O, nie wierzę. I on będzie mnie badał. Może mufinka powinna jednak wrócić do domu? Biedna mufinko. Kitek jeszcze w tym cylindrze. No tak, w sumie jesteś już właścicielem pizzerii Kitka, a ja jestem właścicielką cukierni Mufinki, także super się składa. Ale dobra.
Finka musi iść na rentgen brzuszka. Musisz wejść teraz do rentgenu, żeby ci zrobić rentgen brzuszka.
Ale ja się trochę cykam.
Zobaczymy, co masz w środku.
O nie, dużo czekolady. O nie, sama słodycz, no popatrz.
A co ty tam masz w kieszeni?
To jest kokardka.
A już myślałem.
<laughs> A ty, Kitek, taki mądrala?
Ja wyglądam elegancko.
Jakoś tak dziwnie wyglądasz. No nic. Pan doktor najpierw zmierzy mnie, ale przez moją fryzurkę musi troszeczkę podwyższyć tą miarkę. O, a ty teraz w tym cylindrze. O nie, jaki taki ze mnie wyższy. No nic.
Tak jak zawsze.
Czemu to jest drapak dla kota? Może my jesteśmy u weterynarza? Czemu ja się mierzę u weterynarza?
Jak u weterynarza to jest pan kot.
No ale to jest drapak dla kotów.
No bo przecież on tu mieszka jeszcze.
Aha, okej.
Ojeju, ojeju, ile tutaj sprzętu. Wydaje mi się, że to nie jest piętro na dolegliwość muffinki, dlatego uciekamy stąd jak najszybciej. Kitek, idziesz z nami?
Weź pana myszkę. Co to jest?
To zabawka dla kota, nie myszka.
Nie, tutaj, prawej.
Że to?
No?
Ojeju. No widzisz, on też się najadł złych rzeczy i dlatego tak wygląda, ja ci mówię.
To Muffinka, ty musisz wsiąść na ten taki wózeczek, a Kitek cię poprowadzi. Zobaczymy, czy da radę.
O nie, przecież ty będziesz tak szybko mnie wiózł, że aż będzie mi jeszcze bardziej niedobrze.
A spróbuj, czy mogę cię poprowadzić. Jeju, ile tu jest rzeczy.
O mój Boże.
Idźmy dalej.
Tak, chodźmy stąd. Po prostu stąd. Dobra, myślałam, że coś innego zobaczę. A muffinkę trzeba przebrać przecież w strój szpitalny.
Jest tu różowa piżamka, bo ja tylko taką chcę. Masz fioletową. No to dobrze. Taka też.
O, jakie kapetki! A to? O nie. To się chyba nie mieści.
Idealnie pasuje.
O nie.
To tak zostaje. Nie, nie, nie. To tak zostaje.
Ojejciu. Moja muffinka! O nie, dobra, chodźmy. Chodźmy na górę. Ja nie chcę na nią patrzeć, bo mi się płakać chce, Kitek.
Spróbuj, czy mogę cię prowadzić na tym wózeczku.
Nie.
A więc dalej, jedziemy dalej. Chyba kliknęłam parking.
Uciekajmy stąd, dobra? Proszę, błagam, Kitek, weź mnie stąd.
Ale czemu my idziemy na parking? Pan robot!
O, hejka. O!
Który ma małego robota.
Jakie to urocze! Ja chcę tego małego robota. Chociaż tak na pocieszenie wezmę sobie.
Będzie twój robot opiekun. Wyjdźmy stąd.
O nie, o matkeczko. Dobra, co? Ej, nie.
Jakie to jest ogromne.
Wiecie co? Jeśli chcecie zobaczyć, co tutaj jest, to w innym odcinku, ale ja dzisiaj się nie czuję psychicznie dobrze, żeby tutaj to robić. Aha, to jeszcze nie byliśmy. Ej, co piętro, to wygląda gorzej.
Zróbmy wyścigi na wózkach.
Chyba cię pogięło.
One mają takie flagi.
Różowy.
One mają specjalnie takie flagi właśnie do tego, żeby zrobić wyścig.
To ja biorę różowy, a ty weźmiesz niebieski. Ciu, ciu, ciu.
Proszę sobie nie robić żartów. Nie wolno jeździć po holu.
Widzisz, Kitek, coś zrobił. Zajmij się mną porządnie, a nie.
Muffinko, przecież ty się źle czujesz. Nie wygłupiaj się tak.
Patrz, tutaj powinniśmy wejść, wziąć bilecik i normalnie zostać przypisany na recepcję, a nie zaczynać od jakichś chorych pięter. Co tu się dzieje w ogóle? Jedzonko! O, od razu poprawa będzie humorku.
Przed chwilą bolał cię brzuszek.
A no tak.
Nie możesz teraz nic jeść.
Ale cokolwiek. Team arbuzik, proszę daj chociaż zjeść arbuzika.
Nie, nie możesz.
O nie.
Ale możesz sobie wziąć zabawkę.
Kubkę złotą?
Możesz wziąć kubkę złotą.
Mam złotą kubkę, ale już nie mam ręki, ale mam głowę. O nie, tutaj jest jedzenie. I pan orzeł.
Pan ptaszek.
Rarytasy. To wiecie co, ja może tam pojadę?
Jak będziesz grzeczna, to przyjdziemy tutaj na jedzonko za chwilę.
O, dobra. To już weź mnie zaprowadź do normalnego pana, proszę cię. My byliśmy tym na pierwszym czy na którym? Co to za miejsce, Kitek? A tu byliśmy, to jedziemy dalej. To jest chyba jakieś Bobasowo, Bobasolandia. To może tam się mną normalnie zajmą.
O, idealne miejsce dla mnie. Ja tu zostaję.
Zapraszam, zapraszam, Muffinko. Widzisz? To jest miejsce dla mnie.
Czy to była lama do mierzenia wzrostu?
No i tutaj mogę się poczuć normalnie. Dobrze, Muffinko, bez swoich włosów w czapeczce masz idealny wzrost. Teraz badamy ci twoje płucka. Wszystko jest dobrze. Co ci dolega? Brzuch mnie strasznie boli. Nie wiem, czy to zatrucie pokarmowe, czy co. Spokojnie, Muffinko. Jakoś temu zaradzę. Co to jest? Jakieś tabletki.
Powinnaś dostać tableteczkę na ból brzuszka.
To proszę bardzo, ale najpierw chciałam zobaczyć, co jest tam dalej. Kolorowanki.
O nie, tutaj na mnie czeka.
Kubka. Nie, Muffinko, twoja dolegliwość nie jest taka poważna. Po prostu dam ci tabletkę i krople żołądkowe. Na pewno ci pomogą. Dziękuję, pani doktor. Na pewno poczuję się zaraz lepiej.
No wiadomo, posiedź sobie teraz troszeczkę i odpocznij. To ja w takim razie pójdę sobie tutaj. O, myszka, hejka myszka.
Usiądę w moim różowym tronie. Oj, różowym tronie. To jest dżownica i chmurka. Ale tu jest fajnie. Tutaj to naprawdę mogę odpocząć. Wiecie, ta cukiernia ostatnio strasznie mnie wykończyła.
I kotek! Oglądam sobie kotki w internecie. O, mateczko,
Dobra, to ja tutaj sobie chwilę posiedzę.
Wyżej też masz kotka.
No.
A widziałaś kotka pirata? Idź w lewą stronę.
<laughs> Śmieszne.
Dobra.
Ale to jest ogromne.
Popatrz, bobaski! Tu się rodzą bobaski.
Szczęśliwe bobaski i różowe bobaski. Czemu ja nie mam różowej skóry jak on? Szkoda. No nic.
Czy mamy jeszcze jedno piętro, czy to już są wszystkie?
Inne piętra są, ale poczekaj chwilkę, bo lekarz kazał mi tutaj odpoczywać. No dobra, już się czuję coraz lepiej, więc Kitek zabierz mnie wózeczkiem na ostatnie pięterko i pójdziemy na jedzonko. Co ty na to?
Okej.
I co my tutaj takiego mamy?
Jesteśmy na najwyższym piętrze.
Wow, ale tu wysoko za okna i to są jakieś góry w ogóle. Poczekalnia, jak tu przyjemnie.
Tu już... Czemu on jest taki blady?
To jest pan dziadzio.
Pan dziadzio, a to?
Co to jest?
Pan rekin artysta z beretem. Ja ci mówię.
O mateczko. Czemu tu jest jakiś ptaszek gołąb?
Ojeju, a to?
Co to jest?
Nie wiem, ale to wygląda śmiesznie.
To jest mały wielorybek?
Nie.
Tak mi się wydawało z daleka.
Chcesz kawkę?
Poproszę.
Jak ci smakowała?
Pyszna.
Patrz, kto tutaj się chowie.
Co tam się chował?
Nie wiem, kto to jest, ale jest słodki.
No dobra, a tutaj? Ło!
Co to jest?
Takie jakby terrarium. I tu normalne łóżko.
To jest właśnie mój pokój.
Chyba cię coś.
No tak.
O nie. Dobra, Kitek, zabierz mnie na jedzonko.
Ale niedawno bolał cię brzuszek. Musimy jeszcze chwilę poczekać.
Pani doktor powiedziała, że już mogę. To mogę. I koniec.
Ale nie możesz czekolady.
No dobrze, zjem coś lekkiego.
Czy to jest to piętro?
Musimy pierw wypłacić pieniążki z bankomatu.
No to wypłać, bo swojej karty kredytowej nie wziąłeś z swojej pizzerii.
Dobra, mam już banknocik. Idziemy coś kupić.
Jedzonko. Wii!
Muffinka, usiądź sobie na tarasie, a ja kupię coś pysznego.
Okej, ufam ci. O, proszę bardzo, dziękuję. Ja tą kaskę przejmę i proszę bardzo się częstować.
Ale to nie była pani kelnerka.
Nieistotne.
Co?
Weź mi jakąś bułeczkę.
Bułeczkę z marchewką ci zrobię.
Ło, jaki ty jesteś miły. Pomidora. A ty co zjesz, Kitek?
Ja bym chciał pizzę.
Ale tu nie ma papryczki, ani spodu do pizzy.
Jak to nie ma? Zobacz sobie. Bardziej w lewo.
<gasps> O nie! Ej, to jest niesprawiedliwe. A dla mnie weź mleczko, dobra?
Okej.
A ty co chcesz do picia? Pan się pytał.
Ja bym chciał coś pysznego, jakąś kolkę albo coś takiego.
Mamy oranżada.
Niech będzie.
Już kawę wypiłeś, to wiesz, teraz oranżada, żeby było zdrowiej.
O, moja pizza i tak jest lepsza.
No nie dziwię się, a ja jem to te fujki.
O, no powiem wam, że może to było zwykłe i takie suche, ale to było najpyszniejsze, co ostatnio zjadłam, ponieważ tak mnie bolał brzuch, że bardzo długo nie jadłam, więc jest dobrze.
Sugerujesz, że moja pizza była niedobra?
Nie, sugeruję, że była za ostra.
Trzeba było nie jeść całej naraz.
Co to jest? Znalazłam skrzata ogrodowego.
Co?
Czajcie skrzata ogrodowego! I świeczki i jakieś dziwne rzeczy. Wow.
Zrobiłaś?
Kwiatki! Przesadzam kwiatki i wyrywam raczej. No nieważne. Wow, Kitek, spędziliśmy tutaj tyle czasu, że aż noc zapadła. A ja nadal nie mogę zjeść muffinki?
No nie powinnaś, kotek.
No dobrze, to jeszcze jej nie jem. Chodź, Kitek, zbieramy się powoli do domu. Ja sobie kupię jeszcze na drogę myszkę.
Po co ci myszka?
No bo jest ładna. A ty, Kitek, też masz myszkę przecież.
Ja bym chciał kotka pirata.
No dobrze, weźmiemy ci kotka pirata, ale w zamian za tą myszkę.
Co? Chciałem oba.
A gdzie był kotek pirat?
Chyba na przedostatnim piętrze.
Dobra.
Idziemy po kotka pirata i uciekamy do domu.
Tak, wreszcie.
Tu jest.
Dobra. Ale on będzie za nim tęsknił. To poczekaj, ja wiem. Jemu damy tego. Albo nie mychę, bo mycha jest słodka. Proszę bardzo.
Dzięki, Muffina.
I zdrowiej!
Taki mam plan.
A ty, Kitek, trzymaj swojego kotka pirata. Mam nadzieję, że jesteś zadowolony. Ja wreszcie już bez wózeczka
mogę jechać i się przebrać. A na którym piętrze? Chyba na zerowym.
Jakie bobo tam spało. Ciemno, no tak, bo już się ściemniło. A to chyba nie na tym piętrze się przebrałam.
No chyba nie na tym.
O nie.
Wydaje mi się, że to było pierwsze piętro.
Nie. Nie, nie, to totalnie. Albo może tutaj to było.
Tutaj po lewej na ziemi rzuciłaś swoje ciuchy.
O nie. O nie.
Absolutnie tutaj nie możecie być. Tu robota zostawiam na pamiątkę, czepek zdejmuję.
No zdejmij to ze mnie, Kitek. Nie mogę tego zdjąć, to jest za ciasne, ratuj. Kitek.
<laughs>
To nie są żarty, weź mi to. O, okej.
To nie są ćwiczenia, powtarzam.
Tak, i patrz, robocikowi dałam kokardkę. No dobrze, robocik sobie weźmie, a ja biorę kubkę na głowę. A nie? A nie, ona tylko na tamtym czepku, a ty też nie. No nic, to ją wezmę w twoją rękę. I idziemy stąd. Trzeba się wyrejestrować, czy jak to się tam mówi. <laughs> O to mi chodziło.
Wymeldować od razu.
To nie...
Wymeldujemy się.
Dobra, dziękujemy bardzo za opiekę. Bardzo się cieszę, że tutaj przyszłam, bo od razu się lepiej czuję i od jutra znowu mogę jeść tyle słodyczy, ile tylko chcę.
O nie, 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 teraz już nie będziesz jadła tyle słodyczy.
Proszę tylko uważać na ostre pizze, Kitka.
Co?
O, widzisz, Kitek?
Oni kłamią.
Mhm.
Moje pizze są najpyszniejsze.
Prawda. Cichutko. Dobra, to dziękujemy bardzo za oglądanie. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną w tym trudnym dla mnie dniu. Ale cieszę się, że już mi jest lepiej i że wszystko się dobrze skończyło. Dajcie znać, czy chcecie zobaczyć kolejny odcinek z tego dodatku. Jeśli tak, napiszcie.
Kotek pirat.
Pamiętajcie o subskrypcji!
Z dzwoneczkiem.
Pa wszystkim, dziękuję za oglądanie.
Pa, pa!
Mam nadzieję, że nasze przygody w naszym nowym dodatku Wam się podobały. Koniecznie zostawcie dużo kciuków w górę, żeby moja muffinka była zmotywowana, by działać dalej. A my widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki, pa!